Hejka, jesteśmy w porcie w Gdyni. Za mną okręt wojenny ORP Błyskawica. Jest to muzeum w chwili obecnej wojskowe. Pływające muzeum. Jest to niszczyciel, teraz jest na emeryturze, można go zwiedzać. Jest ogromny, robi wrażenie. Tuż za nim jest okręt Dar Pomorza. Bardzo fikuśny, fajny. Na wprost Morze Bałtyckie po zmroku. Masa wody. Na lewo okręt Zawisza Czarny. Teren jest wojskowy, spoczywają tutaj różnego rodzaju okręty, statki. Można sobie pozwiedzać. Temperatura odpowiada jak na koniec listopada. Także wycieczka udana. Okręty robią wrażenie. Ładniej widać w nocy, jak są oświetlone. Rzucają się w oczy mocno, widać je z daleka. Cisza, spokój, spokojna woda. Także mały spacerek i relaksik wieczorny.